Poznaj tablet Logisat TMS. Profesjonalne urządzenie z nawigacją dla transportu ciężkiego 40 ton. Jednak nasz tablet to coś więcej niż nawigacja. To również zaawansowane narzędzie wspierające kierowców i spedytorów w ich pracy. Bezpieczeństwo jest dla nas bardzo ważne. Dzięki naszemu tabletowi kierowca sprawdzi konfigurację pojazdu pod dane zlecenie i trasę. Wysyłanie kompletnych zleceń transportowych wraz z trasą i niezbędną dokumentacją nigdy nie było takie proste. Jedyne, co musi zrobić kierowca, to rozpocząć nawigację, a ty będziesz mógł śledzić przebieg realizacji zlecenia na bieżąco w aplikacji www. Określanie statusu realizacji zlecenia przez kierowcę, a także skanowanie i wysyłanie dokumentów do bazy to kolejne funkcje usprawniające przepływ informacji w firmie transportowej. Nie zapomnieliśmy o kwestiach użytkowych. Tablet Logisat TMS jest łatwy w montażu. Posiada zabezpieczony hartowanym szkłem 8-calowy wyświetlacz, a także obudowę, której niegroźne są upadki, pyły i zabrudzenia. Twoi kierowcy mogą również skorzystać z ponad 25 głosów nawigacji, w tym ukraińskiego. Logisat TMS. W kontakcie.